Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.
Już po raz piąty do Wrocławia zjechali uczniowie z całego Dolnego Śląska, aby uczestniczyć w wielkim koncercie kresowym, podczas którego podsumowano kolejną edycję akcji Mogiłę Pradziada ocal od zapomnienia. Młodzi ludzie z naszego regionu ratują polskie cmentarze pozostawione za wschodnią granicą. Składają po jednej symbolicznej złotówce, a potem w czasie wakacji pracują przy porządkowaniu zaniedbanych historycznych nekropolii. Temu przedsięwzięciu patronują Ośrodek Telewizji Polskiej we Wrocławiu i Kuratorium Oświaty. W tym roku młodzież zgromadzi prawie 200 tysięcy złotych, a na początku lipca kilkuset wolontariuszy wyjedzie na Ukrainę. Do wrocławskiej hali stulecia przybyło 200 pocztów sztandarowych. Uczniowie zaświadczali o swoim umiłowaniu historii i szacunku dla tradycji. Większość z nich to wnukowie i prawnukowie kresowian, którzy po zakończeniu wojny osiedlili się, nie zawsze z własnej woli, na Dolnym Śląsku.
Mam korzenie kresowe, bardzo dużo mi babcia o tych terenach opowiada. No warto o tych terenach pamiętać, o rodzinach naszych, które tam pozostały.
To jest bardzo ważne, musimy pamiętać oczywiście o tym, o naszej historii, o tym, skąd się wzięły nasze korzenie, tak. No nie wolno nam o tym zapominać, tym bardziej, że wielu z nas pochodzi z tych rodzin, no stamtąd się wywodzą nasze korzenie. No i myślę, że to jest właśnie najważniejsze, żeby dalej podtrzymywać tą historię.
Jesteśmy pod wielkim wrażeniem, że tyle szkół się przyczyniło do tej akcji, jest tyle sztandarów, osób, młodzieży.
Powstanie takiej akcji jest naprawdę bardzo dobre, bo możemy nie tyle poznać swoją historię, ale także pomóc innym ludziom i naprawdę jest to bardzo fajne przedsięwzięcie i cieszymy się, że możemy brać w tym udział.
Polacy żyją nie tylko w Polsce, dlatego trzeba ciągle o tym pamiętać, ciągle o tym przypominać.
Moich przodków tam nie było, ale staram się dbać o naszą kulturę, o naszą historię.
W naszym mieście i w powiecie mieszka wiele osób i wiele rodzin pochodzących z tych ziem kresowych. A więc akcja ta jest dla wszystkich i dla dzieci, i dla tych rodzin bardzo istotna. Jak pojawił się ten moment wyjazdu do Berdyczowa, do porządkowania tych grobów, to powiem, że włączyły się w tą akcję całe rodziny. Osoby, które niejednokrotnie nie były na tych ziemiach od czasu wyjazdu zaraz po wojnie.
Jest to wspaniała akcja, która ma niezwykły wymiar edukacyjny wobec naszej młodzieży, niezwykle wzruszający moment, spotkanie dzisiejsze, gdzie gościmy zespoły zza wschodniej granicy. Piękny zespół Podolskie Kwiaty, jak każdego roku doprowadza widownię do łez wzruszającymi pieśniami patriotycznymi. Obecność tak liczna i tak wielu podmiotów dziś wskazuje na to, jak to jest trafiona akcja. Trudno młodzież wychowywać i trudno młodzież uczyć z kartek książki o naszej historii, czy też wychowywać w duchu patriotyzmu. To właśnie takie akcje pozwalają na to, aby poprzez doświadczenie, poprzez emocje na trwale wpisało się to przeżycie i na zawsze zostały te treści, które podczas uczenia w ten sposób zapadną w serce młodych Dolnoślązaków. To jest właśnie wymiar tego patriotyzmu, który zaszczepiamy młodzieży.
Moja rodzinna historia jest związana z Kresami poprzez i moją świętej pamięci mamusię Annę z domu Sienkiewicz, która pochodziła spod Mickiewiczowskiego Nowogródka, i poprzez mojego tatusia Antoniego, też niestety świętej pamięci, który pochodził spod Zbaraża. Tam na Kresach są groby moich przodków, moich dziadków. Tam na Kresach jest wielu ludzi, których bardzo dobrze znam, poznałem. Tam na Kresach jest część mnie, część mojego życia i chciałbym bardzo i staram się na miarę swoich sił i możliwości robić wszystko, żeby pamięć o tym miejscu, o tych szczególnych miejscach, pięknych miejscach nigdy nie skończyła się, żeby zawsze trwała.
Moi rodzice pochodzą z Kresów i stąd ten sentyment. Opowiadali o tych pięknych zwyczajach, tradycjach rodzinnych i dlatego my jesteśmy im to winni z racji tej chociażby dzieci rodzicom.
Dziadek przyjechał ostatnim transportem, jeden w 56.
Osiedlili się na Dolnym Śląsku, akurat tak transport wypadł. No i trzeba odwiedzić Kresy, tam gdzie dziadkowie mieszkali, pradziadkowie, tam gdzie kiedyś była Polska.
Czujemy się odpowiedzialni za nas, za naszych przodków, a uczestnicząc właśnie w takiej paradzie, byliśmy po prostu dumni.
Byliśmy zaszczyceni tym, że mogliśmy brać w tym udział i że to właśnie my reprezentujemy naszą szkołę, nasze miasto. I na pewno też czuliśmy takie trochę poruszenie tym, że no wiemy, co jest za tą akcją, za tym całym wydarzeniem.
No, czujemy się tak zjednoczeni z tymi wszystkimi.
Na pewno czuję taki podniosły charakter tego wszystkiego. Pozytywne wrażenie, naprawdę.
Przecież to były nasze ziemie przez wiele, przez wiele stuleci i trzeba pielęgnować to, co polskie tam jeszcze pozostało na tych Kresach. I dlatego akcja jest ze wszech miar pożyteczna i szczytna. I myślę, że w tej naszej szkole będziemy ją kontynuować, bo po prostu warto, bo warto, trzeba, <laughs> nawet powinniśmy.
Coś baczność! Na prawo, patrz! Pani prezydent, harcmistrz Pamuła, komendant hufca Świdnica, melduje dolnośląską akcję Groby Pradziada ocalić od zapomnienia na uroczystym koncercie. Stan 200 pocztów sztandarowych szkół gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych województwa dolnośląskiego. Spocznij!
W imieniu władz Wrocławia mam ogromną przyjemność przywitać znakomitych gości. Witam rodaków przybyłych do nas z Wileńszczyzny, Białorusi, Ukrainy. Bardzo ciepło i z radością witam zgromadzoną młodzież, która przyjechała do Wrocławia wraz ze swymi nauczycielami i opiekunami z całego Dolnego Śląska. Chociaż mam nadzieję, że wy czujecie się w stolicy swojego regionu jak u siebie. Wrocław to wasze miasto, które zawsze stoi dla was otworem. Wasza działalność i zrozumienie historii naszego narodu jest wspaniałym przykładem świadczącym o waszej dojrzałości, odpowiedzialności i zrozumieniu, czym jest braterstwo narodów i szacunek do naszej wspólnej historii dziejowej.
Przed koncertem pieśni patriotycznych w wykonaniu ulubionych zespołów zza wschodniej granicy spotkali się dolnośląscy samorządowcy, aby z rąk marszałka województwa Cezarego Przybylskiego odebrać podziękowania za udział w akcji Mogiłę Pradziada ocal od zapomnienia. Dotychczas uczniowie zaopiekowali się 80 nekropoliami położonymi w okolicach Lwowa, Tarnopola, Stanisławowa, na Podolu i Wołyniu. Po zakończeniu wojny na Dolnym Śląsku osiedliło się ponad milion ludzi ze wschodu. Nie ma takiej gminy w regionie, w której nie mieszkaliby kresowianie. Tam, gdzie burmistrzowie i wójtowie ściśle współpracują ze swoimi szkołami, bez trudu można zebrać wiele symbolicznych złotówek i stworzyć zespoły wolontariuszy, którzy podczas wakacji wyjadą do pracy przy porządkowaniu zaniedbanych historycznych mogił.
Będąc tam na Ukrainie, spotykając się również z Polakami, którzy tam mieszkają, ta akcja jest naprawdę fantastyczna dla nich. Oni jak gdyby nabrali nowego oddechu, wiary w to, że nie zostali zapomnieni mimo tych bardzo trudnych warunków, w jakich im przychodzi żyć. I myślę, że ta akcja jest również szczególnie ważna teraz, w tej sytuacji, w której jest Ukraina.
Nie wita krzyż przydrożny, tam kościelny bije dzwon, tu ojczyzny znak pobożny, to jest nasz to polski dom. Tu ojczyzny znak pobożny, to jest nasz to polski dom. Daleko, daleko, za Bugiem daleko, przepiękna kraina, kraj rodzinny matki mej. Tak blisko, tak blisko, za Bugiem tak blisko, przepiękna kraina, kraj rodzinny matki mej.
Przyjechaliśmy z miasteczka Koziatyn na Podolu, zespół pieśni i tańca Podolski Kwiat. Zespół już od 8 lat śpiewa ku chwale kochanej ojczyzny. Śpiewamy pieśni patriotyczne, śpiewamy piosenki biesiadne i w taki sposób uczymy się języka ojczystego, uczymy się tradycji, uczymy się kultury kraju swoich przodków. Od maja do maja przez cały rok czekamy na ten wyjazd, czekamy na uczestnictwo, na udział w tej pięknej akcji, tak bardzo ważnej akcji dla wszystkich Kresów. I Przez cały rok wymyślamy, co by tam nam jeszcze się nauczyć, jak program ustawić, co by zaśpiewać, co by zatańczyć, żeby tylko przywieźć to, co czujemy, do swojej kochanej ziemi, do kochanej ojczyzny.
Mamy nadzieję, że nie zapomnieli o wszystkich tych kresach, o cmentarzach, jakie jeszcze potrzebują waszej pomocy. My tu czuję jak u siebie w Ukrainie, bo tu jest naprawdę bardzo piękne, otwarte ludzi, jakie z wielką radością przyjmuje nas.
Dziękujemy serdecznie, że nie zapominacie o nas, o Kresach. I historia to jest bardzo ważna rzecz. I bardzo kochamy Wrocław i te ludzi serdecznie, mili, otwarte i z otwartym sercem nas przyjmują.
Myślę, że mam tutaj już tyle znajomych, <laughs> nie tylko we Wrocławiu, w Borowie. Dziękuję. Przekazuję najlepsze życzenia swojej rodzinie w Borowie, bo kiedy przyjechałam, to zadzwoniłam, oni mówią, a dlaczego już nie jesteś z nami? Dlaczego jeszcze we Wrocławiu? Czekamy już na ciebie, już herbata tam stygnie. Dlatego kiedy przyjeżdżam, to nie wiem, te fontanna, tereny, ja raduję się po prostu. To miłe mojemu sercu widoki.
Jestem sobie Podolianka, pajduli, pajduli, paj. Mam fartuszek po kolanka, pajduli, pajduli, paj. Mam fartuszek po kolanka, pajduli, pajduli, paj. Jestem sobie Podolianka, pajduli, pajduli, paj. Mam fartuszek, nie ma mianka, pajduli, pajduli, paj. Mam fartuszek, nie ma mianka, pajduli, pajduli, paj.
Cieszę się niezmiernie, że taką akcją, tym działaniem zainteresowane zostały dzieci, młodzież. Obserwuję, że bardzo wielu kresowiaków, no niestety z żalem o tym mówię, odchodzi. I ktoś musi po nas przejąć to dziedzictwo na Kresach, jak również ten obowiązek ratowania polskich cmentarzy, polskiej kultury.
Kiedyś i nasi dziadkowie też tam jeździli i pomagali. To teraz czas na nas, żeby właśnie my sprzątać te groby po prostu.
A potem to tak będzie przechodzić z pokolenia na pokolenie. Potem nasze dzieci, naszych dzieci, dzieci i tak aż te groby... I tak ta historia będzie trwała.
Dlaczego ukochałem Kresy? Zacznę od tego, że sam jestem kresowiakiem z pochodzenia. I to sam siebie bym po prostu ukochał. No to po prostu tak jak my tutaj kochamy Polskę, naszą ojczyznę, no to tak samo Kresy także są naszą ojczyzną. Mimo to tam Ojczyzna to nie jest tylko że jakiś układ granic, że jakieś tam tylko układy polityczne, ale ojczyzna nasza jest tam, gdzie są Polacy, tam, gdzie są groby, tam, gdzie pochodzą nasi dziadkowie i do tego należy się poczuwać. A tym piękniejsze będą właśnie te nasze ojczyzny, tym piękniejsza będzie Rzeczypospolita, jak wasze właśnie młodzieży chowanie. Jak powiedział kiedyś słynny, taki zasłużony Polak, hetman Jan Zamoyski.
O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie tępiony oto wiernie przy tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienia twe trwa.
Jak co roku przyjechaliśmy całym autobusem, 40-osobową grupą. Jak zwykle dwie szkoły, Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych i Gimnazjum Samorządowe nr 2 w Bolesławcu oraz przedstawiciele Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Bardzo cieszymy się, że możemy być tutaj, możemy uczestniczyć w akcji Mogiłę Pradziada Ocal od Zapomnienia. Od 2 lat porządkujemy cmentarz w Sieniawie koło Zbaraża. Mamy tam już bardzo dużo przyjaciół, sojuszników, którzy bardzo często dzwonią nawet i pytają się, kiedy przyjedziecie. W grudniu ubiegłego roku gościliśmy mieszkańców Sieniawy u nas w Bolesławcu, a ja osobiście, można powiedzieć, nie ma miesiąca, żebym nie gościła kogoś z Ukrainy.
Nasza szkoła w tym roku realizuje taki projekt, gdzie młodzi ludzie spisują biogramy kresowiaków. Rozszerzyliśmy to na całe nasze miasto. Ludzie z różnych szkół, ze szkół średnich, z podstawowych spisują biogramy kresowiaków, które zostaną później wydane w pozycji książkowej.
Czym dla Pani są Kresy?
Miejscem urodzenia. Miejscem urodzenia i miejscem, do którego tęsknili moi rodzice, moi sąsiedzi, moi znajomi. Bo kiedy pojechałam w 74 roku z grupą wycieczki, właśnie w tej miejscowości spotkałam koleżeństwo, spotkałam przyjaciół moich rodziców. Przyjęli mnie jako swoją i dlatego czułam się tam jak swoja po dziś dzień.
Szumi, hej, szumi las, gdzieżeś rzuciła Dolo, dolo nasza, hej, dolo tułacza, gdzieżeś rzuciła nas? Dolo, dolo nasza, hej, dolo tułacza, gdzieżeś rzuciła nas? Płonie ognisko i szumią pnieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie z nadkresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic. A ponad nami wiatr szumi wieje i dębowy huczy las.
Ja chciałem podziękować Kresowianom za niezwykłe wzruszenia, których doznajemy tam, za te tych dorosłych mężczyzn łzy, kiedy spotykają kresowe dzieci i kresowian na cmentarzach. Nie potrafiłbym tam nie pojechać, zresztą koledzy również.
W tym roku już trzeci raz wyruszymy motocyklowym rajdem Mogiłę Pradziada Ocal od Zapomnienia. Wybieramy się grupą około 15 do 20 motocyklową w lipcu właśnie w ramach akcji ratować nasze polskie nekropolie.
Ja już od dawna zaczerpnąłem tych kresów i tego patriotyzmu kresów. Uważam, że ten walor edukacyjny tej całej akcji Mogiłę Pradziada Ocal od Zapomnienia jest tak wielki, że no chciałbym, żeby i ona się tego nauczyła, żeby zobaczyła to, bo to budzi, naprawdę budzi i daje kierunek w życiu.
Ja bardzo lubię pomagać innym i mogę się wiele nauczyć na Ukrainie tam właśnie, szczególnie z panią. Mogę też poznać wielu ludzi, takich kresowiaków.
Co my wszyscy rodzice możemy zrobić dzisiaj, zastępując lekcje historii, które są okrajane cały czas systematycznie, to wydaje mi się, że ona więcej się nauczy z panią przez 2 tygodnie niż z tych książek.
W zeszłym roku po raz pierwszy z grupą uczniów pojechałam na Ukrainę i sprzątaliśmy właśnie w Kamionce Buskiej groby naszych przodków.
Zbiórki pieniędzy są również organizowane w naszej szkole.
Kwesty.
Kwestujemy.
I mamy zamiar pojechać na wakacje tam, pomagać.
Tak, no właśnie. Chcielibyśmy tam sprzątać i naprawdę odnowić te cmentarze, bo jest to dla nas naprawdę ważne.
Lista nam się wydłuża chętnej młodzieży, która chciałaby wziąć i wyjechać. Odnowiliśmy bardzo dużo pięknych pomników, które są dowodem naszej polskości.
Jeśli jakby sytuacja polityczna na to pozwoli, to z pewnością wyjedziemy na Ukrainę, na Kresy i będziemy pomagać.
Nie ma tak dobrze, tak słodko dla nas, dla Polaków na Białorusi, dla polonijnych zespołów, bo naprawdę nie mamy żadnej możliwości występu na placówkach na Białorusi. Po prostu mamy wielki Pałac Kultury w Mołodecznym, amfiteatr wybudowany nowy, ale niestety zespół Białe Skrzydła nigdy nie dostaje możliwości wystąpić przed mieszkańcami Mołodeczna. Dolny Śląsk, Wrocław dla nas to jest naprawdę drugim domem. Ósmy rok już przyjeżdżamy do Wrocławia i czasami na rok przyjeżdżamy 2-3 razy. Nie tylko do Wrocławia, w okolicach po Dolnym Śląsku i cieszymy się z tego, że mamy takich przyjacieli na tej ziemi. My tak powiązani między sobą teraz. Dzieciaki czekają zawsze lato i pytają: Panie Wiktorze, a czy jedziemy do Wrocławia, czy jedziemy do Szklarskiej Poręby? Dla nas to atrakcja nie tylko duże miasto Wrocław, ale jeszcze i góry, bo na Białorusi nie ma gór. Dzieciaki wracają na Białoruś i tyle rozmów w rodzinach ze swoimi przyjaciółmi, że po prostu nie do pomyślenia.
Mówi się, że Wrocław to drugi Lwów. Cieszymy się, że możemy tutaj być i koncertować dla Państwa. Pozdrawiamy bardzo serdecznie mieszkańców Wrocławia, Dolnego Śląska i Polaków na całym świecie. Pozdrawia bardzo serdecznie Zespół Tańca Ludowego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie.
Gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowi, gdzie pieśnią cię budzą i tulą do snu. Tylko we Lwowi, czy bogacz, czy dziad, jest tam za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok, czekolada i miód. Więc gdybym miał kiedyś urodzić się znów, tylko we Lwowi, bo nie ma gadania i co chcesz, to mów. Nie ma jak Lwów, tajoj!
Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.